Świętego Mikołaja i tarzanie się w śniegu.
Kto dostarcza tę słodycz? Poznam was. Kierunek truskawkowe alejki, mazurskie uprawy porzeczek, krzewy wypełnione agrestem i wiśniowe dorzecze Wisły. Rozsmakuj się w owocowej słodyczy dżemów Herbapol. Wypełnij nią naleśniki, gofry lub zapakuj do śniadaniówki. I spraw, aby dzień smakował lepiej. Naszym dostawcą jest natura. Herbapol. We współpracy z naturą.
Pewne jest jedno, w Auchan są zawsze niskie ceny i największy wybór. Kawa ziarnista czterdzieści trzy dziewięćdziesiąt osiem za sztukę, papier toaletowy jedenaście dziewięćdziesiąt osiem za dziesięć rolek, trzydzieści trzy procent taniej. Auchan, pewność niskich cen.
Dwa tygodnie ogrodu w Leroy. U nas za wszystko do ogrodu do szóstego kwietnia zwracamy sto złotych na kupon w klubie za każde wydane pięćset. Czy chcesz posadzić coś? Czy siebie? Czy potrzebujesz narzędzi, żeby coś przekopać? No to raz, dwa do Leroy.
Basia. Wszystko się kręci wokół miłości.
Wyobraź sobie świat bez materacy. Na szczęście jest Pan Materac.
Mamy wszystko, czego potrzebujesz do twojej sypialni.
Teraz materace Hilding tańsze do dwudziestu procent, a w sobotę w całym kraju dobór pod okiem fizjoterapeuty. Spotkajmy się w salonach i na pan materac kropka p l.
Nowa gama modeli Peugeot. Nowy hybrydowy Peugeot trzy tysiące osiem już od ośmiuset dziewięćdziesięciu złotych netto miesięcznie dla firm.
W teorii ogród to tylko zieleń. A w praktyce to może być też restauracja, oaza spokoju i plac zabaw. Bo w Castoramie pomagamy Wam łączyć teorię z praktyką, więc doradzamy, dobieramy i dowozimy wszystko, co potrzebne, by Wasz ogród tętnił życiem przez cały sezon. Bo razem najlepiej. Castorama.
Lidlowy przegląd cenowy.
Takie są fakty. W Lidlu koszyk piętnastu produktów nabiałowych był tańszy niż w Biedronce.
Potwierdzają to zakupy w obu dyskontach.
Ceny były niższe w Lidlu. Za koszyk piętnastu przykładowych produktów nabiałowych dostępnych w Lidlu i Biedronce, w Lidlu zapłaciliśmy aż o siedemnaście złotych mniej.
Są oszczędności. Czarno na białe.
Bo koszyk piętnastu przykładowych produktów nabiałowych w Lidlu był tańszy niż w Biedronce. Szczegóły na lidl kropka p l ukośnik koszyk Lidla.
Pyralgina bóle pleców i na bóle głowy. Pyralgina numer jeden na silny ból.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Kiedy świeże powietrze na stres już nie działa, sięgnij po Persen Forte, który zwalcza stres, zmniejsza napięcie nerwowe i łagodzi niepokój. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Łupież wciąż wraca i wraca, a ty jesteś bezsilny? Zmień to z szamponem Pirolam, który jako jedyny ma unikalną formułę aż trzech składników przeciwłupieżowych. Przywraca równowagę mikrobiomu skóry głowy i zatrzymuje nawroty łupieżu. Szampon Pirolam. Zadbaj o mikrobiom, by łupież nie wracał.
Chodzi o to, żeby nie trzeba było tak uważać przy nalewaniu, no.
Oto nowy korek, przemyślany wielce. Tak lać mniej możemy, tak z kolei więcej.
O, kliknęło.
Znaczy pierwszy raz otwarte.
Taki mały korek, a tyle dobrego.
Użyj w kuchni Kujawskiego.
Nowy program. Magda Gessler gotuje i hejt krytykuje.
Masz dużo hejtu?
Ogromnie dużo. Ja nie wybrałam tego, jak wyglądam. Dostałam taką wiadomość, Polska dla Polaków. Jestem złą matką.
Głęboki hejt spotyka twoją córkę.
Miałam złamane serce.
To jest bardzo trudne.
Czytasz o sobie kryminalista.
Tak się stało, że miałem artykuł dwieście pięćdziesiąt osiem, to jest przynależność do grupy zbrojnej zorganizowanej.
Magda gotuje internet. Jutro o dwunastej dwadzieścia pięć w T V N Style.
Zobaczcie na ten view!
Zbudowały swój dom z dala od ojczyzny.
Czy to jest Ameryka? Czy ja sobie ją tak wyobrażałam?
Jak wygląda ich codzienne życie?
Tajfuny to jest coś takiego zupełnie normalnego tutaj na Okinawie.
Cztery bohaterki, cztery różne światy.
Żałuję, że mnie nie ma z wami.
Cały jej świat. Nowy program. Od niedzieli szóstego kwietnia o piętnastej w T V N Style.
Kolejny odcinek castingowy. Czas zacząć! Wow!
Co ten Prokop znowu zrobił?
Nie, naprawdę?
Mam talent. Nowy odcinek dziś o dziewiętnastej czterdzieści pięć w T V N.
Basia. Wszystko się kręci wokół miłości.
Na dobry początek dnia w sezonie jesienno-zimowym mamy wybierają Colostrum Genactive. Supernaturalną substancję z porzeczką na odporność. Colostrum Genactive. Supersubstancja na dobry początek.
W teorii ogród to tylko zieleń. A w praktyce to może być też restauracja, oaza spokoju i plac zabaw. Bo w Castoramie pomagamy Wam łączyć teorię z praktyką, więc doradzamy, dobieramy i dowozimy wszystko, co potrzebne, by Wasz ogród tętnił życiem przez cały sezon. Bo razem najlepiej. Castorama.
Zrób skok w stronę wiosny. Nowa kolekcja ubrań już czeka na Ciebie w Lidlu. Od poniedziałku między innymi dżinsy damskie lub męskie tylko trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Oraz stylowe spodnie damskie na każdą okazję. O kroju white leg lub cygaretki trzydzieści procent taniej. Już za trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. A także wygodne i lekkie obuwie. Na przykład damskie skórzane mokasyny czterdzieści pięć procent taniej. Jedynie czterdzieści osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Esmara i Livergy.
Nadmiernie wypadające włosy?
Mamy na to rozwiązanie. Biotebal Max, który zawiera debiotynę tworzącą podstawowy budulec włosów. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Z czym ci wziąć super combo?
Przecież, że z jalapeno i McNuggets.
No przecież, bo w Super Combo masz dwa burgery albo burgera i McNuggets plus frytki i napój za dziewiętnaście złotych.
Tak mnie znają. A ketchup gdzie?
Katar sienny? Allertec Efekt. I czujesz efekt. Łzawienie? Allertec Efekt i czujesz efekt. Swędzenie? Allertec Efekt i czujesz efekt. Allertec Efekt z bilastyną blokuje wszystkie te objawy alergii i działa już po pierwszej tabletce. Allertec Efekt. Poczuj efekt, nie alergię. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Kiedy świeże powietrze na stres już nie działa, sięgnij po Persen Forte, który zwalcza stres, zmniejsza napięcie nerwowe i łagodzi niepokój. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Pewne jest jedno. W Auchan są zawsze niskie ceny i największy wybór. Karkówka dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie dwóch, czterdzieści procent taniej. Kiełbasa krakowska dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę przy zakupie dwóch, czterdzieści siedem procent taniej. Auchan. Pewność niskich cen.
Mango, awokado?
A, to sałatka naszej wnusi z dressingiem na najpyszniejszym jogurcie.
Mmm, primo.
Dojrzałe awokado, soczyste mango i ten idealnie kremowy jogurt.
Sot Primo. Smakuje primo.
Budowa i remont? Teraz ponad trzysta okazji cenowych do budowy i remontu w obniżonych cenach. Takie okazje tylko do ósmego kwietnia. Zapraszamy! Zrobisz to z Obi.
Chodzi o to, żeby nie trzeba było tak uważać przy nalewaniu, no.
Oto nowy korek, przemyślany wielce, tak lać mniej możemy, tak z kolei więcej.
O, kliknęło.
Znaczy pierwszy raz otwarte.
Taki mały korek, a tyle dobrego.
Użyj w kuchni Kujawskiego.
Sponsorem programu jest Big Star.
L'amore.
Podróżniczy budżet dzisiejszego odcinka to cztery tysiące złotych. Kuba i Kasia.